Hoka hej się widziało Janusz Pijanka. Z ciekawości możemy wejść, zapytać się. Hoka hej się widziało Janusz Pijanka. Jesteśmy pod wieżą Eifla, proszę Państwa. I zobaczcie, tak to wygląda. Tam jest Montparnasse, gdzie wchodził Marcin Banot. A tutaj jest ta kwoka na jajach, co ja mówię. Widzicie. Baloniki możemy przejść jeszcze. Chodź, przejdziemy tutaj. Nie ma problemu. A tak można chodzić, to jest Francja. Poczekaj. Poczekamy teraz.
Stój w miejscu.
Patrz, jaka fajna taczka jechała, nie?
Smart. Stój w miejscu, bo nas rozpieprzą.
To nie był smart, to była renówka czy coś takiego elektrycznej.
Stój w miejscu, bo nas rozpieprzą. Stój.
Także widzicie, możecie przyjechać.
Stój, bo cię ten przejedzie, kurwa.
Tu się sprzedaje, tu się kupuje. Odejdź maleńki, bo cię odpluję. Tu tak się chodzi. Tu mandatu się nie dostanie.
Ale mam dosyć. Stoi w miejscu.
A teraz tam nie wejdziesz, wiesz, tam teraz nie wejdziesz.
Nie ruszaj.